Ty słyszałeś o tym balu, co teraz będzie wystawiany.
No tak, tak.
Mam jakieś takie niejasne przeczucie, że tam może nastąpić jakaś następna tragedia.
No ale no co ja mogę zrobić? Ja jestem tylko prosty rabin z miasta. Mnie nawet nie zaprosili.
No właśnie. Zastanawiam się, jakby tam się wkręcić.
Hmm. Mam pomysł. <laughs>
Jeden pomysł to lepszy niż żaden pomysł, mówże.
Jeden pomysł, a nie mieć pomysłu to już dwa pomysły.
Dokładnie.
No. To napieczemy chleba i zaniesiemy chleba na bal.
Jako dostawcy w sensie.
No! Bo przecież Rachela ma najsmaczniejsze bułeczki w całym powiecie.
No przecież.
No właśnie.
Ale jest szabas, jak my tego chleba napieczemy.
No tak. Tego nie przewidziałem. Mam drugi pomysł.
Mówże.
Zamkniemy wszystkie okna, pogasimy światło i Bóg nie zobaczy, że pracujemy.
Ty to masz łeb.
Dlatego ja jestem starszym rabinem, a ty jesteś młodszym rabinem.
Dokładnie. I dlatego przyszedłem po poradę do ciebie, bo wiedziałem, że coś wymyślisz.
Właśnie wymyśliłem. Rób, bierzmy się.
Bierzmy się więc.
Tak.
Nawet wiem, jak ten chleb tam dostarczymy. I to już nie będzie nasza praca. Pocztylion i tak musi coś dowieść.
O! Rachela, weź tej mąki i zagniatamy. Tylko światło pogaś, bo w ciemności Bóg nie widzi.